Dzień w minutę, Michał Kobosko. Najpierw próba zamordowania Aleksieja Nawalnego, a teraz osadzenie go w łagrze na ponad trzydzieści miesięcy. To pokazuje, jak nadal groźny jest rosyjski niedźwiedź. Im bardziej aktywna będzie opozycja w Rosji, tym bardziej reżim Putina będzie brutalny i tym bardziej będzie szukał odreagowania poza granicami federacji. W tym kontekście szczególnego znaczenia na nowo nabiera kwestia bezpieczeństwa i zewnętrznego, i wewnętrznego Rzeczypospolitej. Pod tym względem ostatnie pięć lat to cofnięcie się Polski w rozwoju. Mamy aferę z karabinkiem Grot, mamy niekończącą się dyskusję wokół braku umów offsetowych przy kontraktach z dostawcami amerykańskimi. Mamy historię, smutną historię przetargu na zakup siedemdziesięciu śmigłowców wielozadaniowych. Macierewicz zerwał umowę pięć lat temu i dzisiaj nadal jesteśmy w punkcie zero. No i mamy teraz awanturę, wielką awanturę w polskiej armii dotyczącą właśnie zakończonych ćwiczeń, wirtualnych ćwiczeń obronnych Zima dwadzieścia. Po ich zakończeniu Andrzej Duda i Mariusz Błaszczak robili bardzo zadowolone z siebie miny. Miny polityków niezwykle z siebie zadowolonych i dumnych z przebiegu tego ćwiczenia. A prawda okazała się taka, że mimo że w ćwiczeniu wykorzystano wirtualnie sprzęt amerykański, którego jeszcze nie mamy i długo mieć nie będziemy, jak Patrioty, HIMARSy czy samoloty F trzydzieści pięć, to to wirtualne starcie z Rosją przegraliśmy w sposób kompromitujący. W dodatku w atmosferze wzajemnych oskarżeń, przecieków i wojenek w ramach Sztabu Generalnego. Prawdziwa reforma polskich sił zbrojnych będzie możliwa dopiero po tym, jak pożegnamy władzę pisowską, nie wcześniej. Miejmy nadzieję, że do tego czasu kremlowskie oko Saurona, które widzi obecność w Polsce kilku tysięcy żołnierzy amerykańskich, będzie utrzymywało swój gniewny wzrok gdzie indziej.